Przeciętny Chińczyk ma lepiej niż przeciętny Rosjanin albo przeciętny Turek.
A dlaczego Chińczycy chowają się pod plandekami aut jadących do Europy? Tutaj jazda elektrykiem jest bardzo tania, ekstremalnie tania w porównaniu do tego, co w Polsce. Nawet liczyłem według niektórych taryf, że jest 10 razy taniej. Czołem, witam u mnie na kanale. Ja się nazywam Konrad Smuniewski i ze mną jest mój kolega, ekspert od Chin, który w Chinach również spędził dużo czasu, Michał Nowicki.
Dzień dobry.
Dobra, ale nie będzie tak na poważnie. Będziemy mówić o Chinach takie, jakimi one są, no bo po prostu tego brakuje trochę w przekazie. Są ludzie, którzy nagrywają z dużych miast i opowiadają tylko i wyłącznie o tym, jak tam w tym dużym mieście jest. Tak jak Szanghaj zeuropeizowany mocno, bardzo mocno też nasiąknięty taką liberalną kulturą, co nie ma nic wspólnego z Chinami, można szczerze powiedzieć. Szanghaj to nie Chiny. A dzisiaj będziemy mówić takiej trochę no, okolicy wsi, no pomiędzy miastem a wsią jesteśmy, nie?
Tak, jesteśmy w takiej wiosce rybackiej, <laughs> można by powiedzieć. Za nami jest duży okręt.
Wielki. Tak. Jak będzie milion polubień, to Michał powiedział, że w nocy go zarąbię i do portu w Gdyni dostarczy w 2 tygodnie. Trzymamy za słowo, Michał. Dobra, ale dzisiaj spotykamy się też dlatego, że ostatnio dużo u mnie na fanpage'u, też z Michałem nagrywałem, zbiegło się ludzi, którzy nie mają żadnej wiedzy o Chinach, nigdy tu nie byli, a piszą o jakichś bzdurach, bo widzieli reportaż z lat 90. czy 2000, że jakiś olej jest w kanałach. Dawno tego nie ma. Akurat za to
No, są bardzo surowe kary, jeśli ktoś takie rzeczy, no...
włącznie z karą śmierci jest. I to od 2014 roku jest najwyższa kara.
Nie, to się już kompletnie skończyło. To się już kompletnie skończyło. Już takich przypadków nie ma ze względu na to, że wprowadzono bardzo surowe kary, jak Konrad mówi. No i...
Bo kary były długo, tylko że no, ciężko było to egzekwować, a w 2014 roku, z tego co wiem, najwyższe kary za to wleciały. I to się momentalnie skończyło.
No.
Mogę mylić się z datami, dlatego że no, jakby mamy wiedzę o bardzo wielu rzeczach i zapamiętać to wszystko nie jest tak łatwo.
No, ale to pokazuje tylko skuteczność systemu. Jak jest silna władza, można takie regulacje wprowadzać i złe praktyki się po prostu momentalnie kończą.
Dokładnie. Liberałowie często mówią, o nie da się prawem czegoś zmienić. Jak nie da się? Po prostu wprowadzasz bardzo duże kary, wprowadzasz restrykcyjne prawo i tego już nie ma, bo jak będzie, no to te osoby ponoszą dotkliwe
No ale w Europie są wysokie kary, ale za mowę nienawiści.
kary. No, coraz bardziej. W Chinach, no oczywiście, ja to tak często upraszczałem, no bo co można powiedzieć w 5 minut czy w minutę, tak? Że jest trochę na odwrót. Tutaj mowa nienawiści nikogo to nie interesuje. Możesz sobie mówić o kim chcesz, co chcesz. Oczywiście z kilkoma wyjątkami, co jest normalne. No, na przykład nie możesz personalnie obrażać no, tam rybacy czy nie. A, to wędkarz.
Nie możesz obrażać przewodniczącego, w sensie wyzywać go. Wiadomo, jak jakiś internauta tam go zwyzywa, zwykły internauta, który tam nie ma żadnego znaczenia w społeczeństwie, jest po prostu szarym człowiekiem, to nikogo to też nie będzie obchodziło, ale jak jakaś publiczna osoba zacznie odwalać i nie wiem, wyzywać, tak, nawet nie krytykować, wyzywać przewodniczącego partii, no to sorry, no ale poniesie konsekwencje, no. Natomiast w Polsce, no tak jak Michał mówił, coraz częściej można mieć problemy za mowę nienawiści, czyli za normalne poglądy, tak?
Mhm. No ale umówmy się, Chiny to jest zdrowy kraj, gdzie władza rzeczywiście służy ludowi, co można potwierdzić na przykładzie tego, jak szybko wzrósł PKB na przestrzeni ostatnich 40 lat. No, PKB chiński wzrósł około 30-krotnie. To jest...
Ale realnie wzrósł, bo to nie jest tak, że PKB to można rzucić sobie tak PKB.
No tak.
PKB nic nie oznacza samo w sobie, nie?
No i tutaj widać, że
Tutaj widać to PKB. <laughs>
ludziom żyje się lepiej. Przeciętny Chińczyk ma więcej oszczędności niż przeciętny Polak, a PKB per capita, czyli stopa życia, jest wyższa w Chinach, taka przeciętna.
I to dużo więcej.
Przeciętny Chińczyk ma lepiej niż przeciętny Rosjanin albo przeciętny Turek. A biorąc pod uwagę skalę, czyli 1 400 000 000 ludzi około, no to to robi wrażenie.
No tak, ale współczynnik Giniego wiadomo, że w takim kraju, w którym masz 1 400 000 000 ludzi, no musi ten współczynnik rozwarstwienia być w miarę wysoki.
Szczególnie, że Chiny zaliczyły bardzo dynamiczny wzrost.
No nie wszyscy mogą się wzbogacić w jednym momencie, tak?
Tak.
Oczywiście było to w miarę równomiernie, w miarę podkreślam, co nie znaczy, że każdy Chińczyk jest bogaty. Nie każdy Chińczyk jest bogaty, jest wielu biednych ludzi, w każdym kraju są biedni ludzie i to jest kwestia często systemu, często tego, że ktoś jest bezradny, bo na przykład no, jakieś spotkały go w życiu złe rzeczy, tak? Nie chce się wyprowadzić do dużego miasta. Wiadomo, różne są czynniki. Dzisiaj może będziemy się odnosić trochę do tego, co ludzie pisali, co? Ja będę rzucał temat i będziemy go komentowali. To może rzucę pierwszy temat.
No tak.
Gość napisał, a dlaczego Chińczycy chowają się pod plandekami aut jadących do Europy? No ja po pierwsze nie widziałem czegoś takiego, ale dobra, może takie rzeczy są, nie? To ja mu odpowiedziałem, że no każdy szuka swojej szansy. A dlaczego my jesteśmy w Chinach, a nie w Polsce, skoro tak lepiej jest w Polsce niż w Chinach? No bo szukamy swojej szansy, szukamy możliwości. I tak samo Chińczycy.
Mhm.
A co ty byś dodał więcej?
Chiny to jest kraj możliwości. No, można tutaj bardzo tanie produkty kupić i sprowadzić do Europy, sprzedać nawet parokrotnie drożej. I wielu przedsiębiorców to robi.
Z Polski, z Niemiec, z Francji. Na Zachodzie krytykują Chiny, mówią, że nie powinno się robić z reżimem biznesów. No, a te same kraje zdecydowanie więcej sprowadzają z Chin, zdecydowanie więcej kupują niż Polacy.
A te same kraje to robią, jak Niemcy.
To Polacy mają nie kupować z Chin, mają tutaj nie prowadzić biznesu i zostawić cały biznes Niemcom, Amerykanom, Anglikom.
Mają od Niemca z magazynu kupić.
No jak chcemy się na to godzić, to proszę bardzo.
To teraz rzucam kwotę, ale może mały wstęp jeszcze. Niemcy kazały Polsce, rządzi Tusk, wiadomo, głosować za cłami na chińskie auta elektryczne i nie tylko elektryczne. Jaki to ma sens z punktu widzenia Polski? Żaden. My nie mamy swoich aut po prostu, nie produkujemy żadnych. Niemcy mają, ale Niemcy zagłosowały przeciwko, bo wiedziały, że Polska zagłosuje za, co jest sprzeczne z naszym interesem narodowym w ogóle. Teraz się próbuje wmawiać, że mamy jakąś europejską solidarność.
A dlaczego tak się działo?
My żadnej nie mamy z Niemcami.
Ze względu na to, że zdecydowana większość aut niemieckich jest już produkowana w Chinach.
Tak, dokładnie, dokładnie. Tak na tym to wszystko polega. Ale przechodzimy dalej. Ile etatów mają Niemcy tutaj z izb handlowych, tak, no powiązane z rządem, żeby po prostu robić dobrze niemieckiemu biznesowi, pomagać, sprowadzać towar, handel, także wprowadzać tutaj produkty. Jest to 6 tysięcy. A Polska ile ma etatów?
No około 5.
Widzicie, jaka jest skala?
No.
Ale wróćmy do tych rozważań. Dlaczego Chińczycy chcą do Europy i do Ameryki, twoim zdaniem?
Chińczycy, tak?
No, są jacyś Chińczycy, co rzeczywiście no, próbują się dostać. Znamy też takich, którzy chcieliby inwestować, a nie pracować, ale no, pociągnijmy ten temat.
Ze względu... W dużej mierze wynika to z tego, że dalej w Chinach jest zakorzeniony taki stereotyp, że na zachodzie żyje się lepiej, że tutaj jest wyższa jakość usług, lepsza jakość kształcenia i tak dalej, i tak dalej. No ale jednocześnie bardzo dużo profesorów wyższych uczelni, naukowców, biznesmenów wraca ze Stanów Zjednoczonych do Chin, przenosi tutaj know-how, całą wiedzę dotyczącą biznesu, jakichś sektorów strategicznych, ze względu na to, że no, w Stanach Zjednoczonych obecny rząd wprowadza antychińskie przepisy, no to co ci przedsiębiorcy robią? No to muszą stwierdzić, że po prostu w Chinach będzie im się żyło lepiej i tutaj będą mogli więcej zarobić, bo są specjalne programy repatriacyjne dla takich Chińczyków.
No jest też trochę...
No i myślę, że to jest logiczna polityka. My powinniśmy to samo robić. Dlaczego tego samo nie robimy z Polakami pracującymi w OpenAI? Tacy ludzie powinni być przez nasz rząd sponsorowany, a pieniądze idą na nie wiadomo jakie rzeczy, na stawianie Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie.
Znaczy wiecie co, jest też taka kwestia, pytają się, dlaczego specjaliści wyjeżdżają do Ameryki, a nie do Chin? No ja bym powiedział tak, oczywiście, jak popatrzymy na pensję, to w stosunku, no dla Chińczyka taka pensja naukowca w Chinach jest bardzo wysoka dla specjalisty, ale jak popatrzy na amerykańską, no to ona jest gigantyczna, tylko że różnica jest w kosztach życia, nie? Oczywiście, no jeżeli już zarabiamy dużo, dużo więcej, no to te koszta się nie zmieniają aż tak radykalnie, jak stosunek właśnie pensji do wydatków. W związku z czym oczywiście ja przyznam rację, że w OpenAI pewnie więcej płacą, tak, niż w jakiejś firmie tutaj związanej z AI. Ale w drugą stronę. Tutaj koszta życia są bardzo niskie, więc jeżeli ktoś w swoim zawodzie w Stanach by zarabiał 5000 dolarów, a tutaj zarobi 3, to tutaj odłoży tych pieniędzy więcej, tak?
Mhm.
Więc to trzeba patrzeć na konkretne branże. No tutaj nauczyciel dyplomowany z Europy, który po angielsku będzie uczył danych przedmiotów, już powiem na czysto, nie mówię o takich miejscach, wiecie, że to jest jakaś wioska czy coś, czy jakieś małe miasto, czyli milion ludzi, tylko większe miasto, gdzie oczywiście koszty życia nie są dużo, dużo większe, ale no, jak popatrzymy na stosunek, no to jest tam, nie wiem, 1 do 2, ale już przy większej pensji, no to nie robi różnicy. No to tutaj 15 tysięcy juanów, czyli 7,5 tysiąca złotych zarobi nauczyciel do kwoty dwukrotnie większej, czyli do 15 tysięcy złotych na rękę, tak jak patrzyłem. Znaczy, no, znam nauczycieli takich, którzy zarabiają koło dychy, nie? Koło dychy też mniej więcej tutaj jako nauczyciel przez jakiś czas zarabiałem ze swoim wykształceniem, tak? I no, przez jakiś czas pracowałem. I to jest zupełnie co innego, nie? Jakby już jak zarabiasz dużo, dużo więcej, no to łatwiej w Ameryce niż w Chinach, tak? Więc ludzie nie uciekają w szczególności do Chin. Też kultura pracy jest trochę inna, nie? Ale dlaczego Chińczycy mogą wyjeżdżać do takiej zwykłej pracy, nie wiem, budowlaniec czy coś? To wydaje mi się, że to jest kwestia związana z tym, że jednak no, nominalnie ktoś zarobi więcej. Rzeczywiście, no, jak będzie spał w 5 osób w jednym pokoju i odkładał tam euro czy dolary, no to dalej zarobi więcej, tak, niż...
Tacy Chińczycy, którzy wyjeżdżają z Chin, żeby pracować w budowlance na przykład, nie? To są najczęściej Chińczycy delegowani przez chińskie firmy do pracy za granicą.
Też.
Czy to w Europie, czy w Afryce, czy w krajach Azji.
Kontraktowe jest super, bo tak jak Ukrainiec przyjeżdża i zostaje u nas w Polsce, no to mi się to nie podoba, ale na przykład na kontrakt przyjedzie, nie wiem, 100 Chińczyków na 5 lat i oni wrócą po tych 5 latach na pewno, to jest w porządku, tak, bo nam brakuje na przykład rąk do pracy w budowlance. No, nie mamy jeszcze jakiegoś krachu, który by nie pozwalał nam, prawda, no, budować w odpowiedni sposób, tak? Brakuje nam trochę tego, żeby też ceny spadły mieszkań, żeby ich było więcej i to nie byłoby złe.
Tak. Ja pracowałem w dużej firmie technologicznej chińskiej w Warszawie. No i tam jest bardzo dużo delegowanych Chińczyków. Rozmawiałem z nimi i nikt z nich nie planuje osiąść w Polsce ani w Europie, tylko planują przepracować parę lat tutaj, a potem wrócić do Chin na emeryturę.
Tak.
No, tacy Chińczycy przechodzą na emeryturę w wieku 45 lat około. I firma im tą emeryturę w większości opłaca.
No ale tak jak mówiłeś, no zarobki w dużych chińskich firmach, żeby nazw nie wymieniać, technologicznych, w Chinach są naprawdę spore.
Mhm. Mhm.
I zdziwiłeś mnie trochę, że taka jest różnica między Polską, no bo w Polsce, kurczę, no, te przeskoki płacowe nie są tak duże jak tutaj. No, mógłbyś coś więcej o tym opowiedzieć, jak już o tym rozmawiamy?
Mhm. Mm.
Mniej więcej te pensje, jak wyglądają w Chinach, a jak w Polsce, w dużych firmach technologicznych.
No myślę, że no to też zależy od pozycji, bo to się bardzo mocno różni taki menadżer niższego szczebla od szefa działu, ale myślę, że taki przeciętny Chińczyk pracujący w chińskiej spółce wysokich technologii typu Xiaomi, typu Huawei, no to spokojnie wyciąga na rękę około 60 tysięcy juanów miesięcznie.
Nie no, jasne. 30 tysięcy złotych ponad.
No, po paru latach pracy. Po paru latach pracy. No, ale to są spore zarobki, tym bardziej, że to koszty życia, koszty wynajmu czy koszty jedzenia są dużo niższe niż w Polsce.
Nie gotując, ja myślę, że nie gotując, wynajmując mieszkanie, takie spore mieszkanie, bo na przykład no, mamy 3 pokoje, 80 metrów netto, tam brutto jest 102, no to za samo mieszkanie ze wszystkimi opłatami to jest 2000 złotych. Tak jak już mówię, z telefonami, z internetem, z gazem, prądem i tak dalej, to jest 2000 złotych miesięcznie. A za kolejne 1000 złotych to można spokojnie jeść na mieście do woli, tak? No oczywiście no nie w restauracjach jakichś prestiżowych, ale normalne, zdrowe jedzenie, czyli 3000 złotych to o tak.
No tak, no i takiemu Chińczykowi będzie się dużo lepiej żyło z takimi pieniędzmi w Chinach niż na przykład w Polsce, bo tutaj też jakość usług publicznych jest dużo wyższa. Transport międzymiastowy czy wewnątrzmiastowy, tak, no za wynajem roweru na przykład, bo tutaj No jest dość mocno ten sektor rozwinięty, shared economy.
No i jest tani, nie?
No to jest 3 juany za godzinę. No może 3 juany za pół godziny, czyli 1,5 złoty za pół godziny jazdy rowerem.
3-4 razy taniej wynajęcie auta, ale popatrzcie na to tak, tutaj jazda elektrykiem jest bardzo tania, ekstremalnie tania w porównaniu do tego, co w Polsce. Nawet liczyłem według niektórych taryf, że jest 10 razy taniej. No ile ja płacę za prąd w drugiej taryfie, bo w pierwszej taryfie to jest jakieś 30 groszy za kilowatogodzinę, w drugiej to jest jakieś 40 groszy, nie?
Mhm.
A nocne taryfy do ładowania elektryków to jest jeszcze połowa tej niższej taryfy, więc no to są już grosze.
No i wiesz, wciąż jest sporo Polaków, którzy mówią, że pojazdy elektryczne nie mają przyszłości.
Może w Polsce <laughs> na razie.
No, ale ja się nie dziwię takim opiniom, skoro u nas koszty zakupu elektryka czy utrzymania takiego elektryka są wielokrotnie wyższe, jak Konrad wspomniał,
Ten sam, liczyłem to samo auto, pamiętam już teraz, w Polsce około 40 zł za 100 km.
niż w Chinach.
Tutaj według nocnej taryfy, tak musiałbym w nocy tylko ładować pod super szybką ładowarką, 4 zł za 100 km. I ktoś powie, o, coś tam benzynowym lepiej. Tak, tylko że tutaj zapłacisz 30-40 zł, no może 40 to przesadziłem, no bo jest trochę tańsza benzyna niż w Polsce, ale no porównaj sobie 35 do 4 zł, a nawet 5, dobra, ładuj czasem tą taryfą droższą, no to jest siedmiokrotne bicie. Jeżeli ja mogę za 40 zł przejechać sobie 1000 kilometrów, czy nawet 50 zł, to jest nic. I naprawdę, gdyby tych wszystkich krytyków spakować i tutaj wysłać, pierwsi by mówili i optowali za tymi elektrykami, mówili, kurczę, no to jest życie, jeździć tym elektrykiem. Sam nie kupuję elektryka do Europy, bo uważam no, po prostu, że jest za drogi prąd. A jeżeli jest tani prąd, w ogóle ta doktryna Deng Xiaopinga, tak? Infrastruktura ma być wszędzie rozwinięta, bo wtedy biznes się rozwija, no i tani prąd ma być wszędzie, tak?
Ale tani prąd, który tutaj mamy w Chinach, to im bardzo mocno posłuży w najbliższych latach, bo prąd jest niezbędny do rozwoju sztucznej inteligencji, do sztucznej inteligencji, która no, za 5 lat, już dzisiaj sztuczna inteligencja coraz bardziej dominuje wszystkie sektory.
Do wszystkiego. No nie, no jest, kurczę, tak chłonne w energię. Tak.
A za 5 lat co będzie? No ale do tego potrzebny jest tani prąd. Konsumpcja prądu w najbliższych latach gigantycznie wzrośnie i
W Polsce się nie pozwala przecież elektrowni atomowej. To powinno się złapać za mordę jak w Chinach, postawić elektrownię atomową i pokazać wała. Nie chcesz, żebyśmy mieli, to jesteś naszym wrogiem i tyle. I Niemcy powinny być w 100% zdefiniowane jako właśnie największe zagrożenie, ale nie, bo oni opłacają fundacje, partie, polityków. I wtedy Niemcy, super, największe zagrożenie to tamci, tamci. Oczywiście, tak, wszyscy inni też nie chcą, żeby Polska się rozwijała, ale Niemcy najwięcej pieniędzy inwestują w to, żeby Polak nie zarobił nic i służył dalej swojemu niemieckiemu panowi?
No, jeśli w najbliższych latach cena prądu będzie mocno rosnąć, ceny usług będą rosły w Polsce, a jednocześnie pensje nie będą podążać tym trendem, no to podziękujecie obecnym politykom, którzy blokują budowę albo opóźniają budowę elektrowni jądrowych w Polsce.
Panu.
No, w Chinach obecnie w trakcie konstrukcji jest około 26 elektrowni jądrowych. W Polsce co? Kiedy ma ta elektrownia powstać? Do 35 roku?
Nie powstanie.
To jest tragedia.
Nie, nawet do 40 pewnie już nie powstanie.
Tak, ale nie wiem, politycy mają jakieś urojenia, jeśli mówią, że o, elektrownia powstanie bardzo szybko, bo już w 35 roku będzie.
A nie, bo...
No ale od kiedy są te plany budowy elektrowni jądrowych? Od lat 70.?
No.
No i cały czas te pomysły są przesuwane, że a za parę lat, a za parę lat. Ale to nie powstało i być może nie powstanie.
Szkoda strzępić ryja. Dobra, żegnamy się, to nie ma sensu o tym gadać. Nie no, żartuję, ale rozmawiamy sobie tak swobodnie i w następnym programie, który też tutaj zrealizujemy, porozmawiamy sobie o wolności, bo to jest temat rzeka. Ludzie nie rozumieją, czym jest wolność. Ludzie w Polsce w ogóle wolność mylą ze swawolą i za wolność uważają coś, z czego Chińczyk to się śmieje i żartują sobie z nas, że jesteśmy frajerami, że u nas można na przykład kupić sobie prezydenturę, byle chłopek może zostać prezydentem, czy w Stanach, czy w Polsce, bo go jakaś partia wystawi.
Mhm.
Tutaj to jest nie do pomyślenia, ale o tym w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!
Czołem.